Siemanko, z tej strony Mateusz i jestem tu z ekipą True Love.
Yo, yo, yo!
A teraz rozpoczynamy grę w kalambury.
Najważniejsze jest to, że w ciągu minuty możemy odgadnąć jak najwięcej haseł. A ile odgadniemy, to zależy już od nas. Nienawidzę tej gry.
Ja też.
Ale to najpierw kategoria, a potem...
Kategoria celebryci, polscy.
Okej, czas, start.
Cel jakiś.
Tarcza?
Strzelę w cel.
No to jest osoba?
Pokazuję teledysk jakiś, nie?
Pomóc wam?
No.
Mateusz Łaska.
Człowiek w telewizji?
Mhm.
Program telewizyjny?
Nie, jak ten człowiek się nazywa?
Łucznik celebrycki?
Nie no, który strzela, kurczę.
Stary, nie wiem.
4 sekundy. 3, 2, 1, 0. Koniec czasu.
No, w telewizji człowiek strzela, killer, pazura. No jak mogłeś nie
Nie wpadłam na...
Ja bym narysowała paznokcie chyba.
No teraz mi przyszedł do głowy pazur.
Kategoria programy TVN, dwa słowa.
Czas start.
Programy TVN dwa słowa.
Mhm.
Hotel Paradise.
Azja Express. Perfekcyjna pani domu.
Ale co to w ogóle jest, ty rysujesz? Schodzenie po schodach? A, narciarstwo jakieś.
Co tam jeszcze było? Co tam jeszcze było?
30 sekund.
Programy to jest reality show?
Mhm. Co to jest?
Telewizor?
Nie.
Kropka.
Ile czasu?
Cyk.
Coś tam ze zdjęciem. Jak to było z tym zdjęciem? Perfect photo! Coś takiego, perfect picture.
Koniec!
Koniec!
Model!
Model!
Top model!
To jest modelka!
Jak mogłyście nie wiedzieć?
To
A wiedziałeś, Mati?
No nie, w sensie jak zobaczyłem, że ktoś idzie, to podejrzewałem, że może być top model, ale nie.
No, Zdjęcie, aparat.
Aparat, no faktycznie, no. Na początku jeszcze myślałem, że to skoki narciarskie.
Laski, to było takie proste.
To co, chłopaki, lecimy.
Max, Wierzę w ciebie.
Wygrywamy to.
No raczej.
Kategoria najpierw.
Kategoria celebryci.
O,
Okej.
Start.
Bokser. Bokser. MMA. Conor McGregor. Kalidow.
Błachowicz?
Co tu jest napisane? 40 plus. MMA. Mamed Kalidow. Pudzianowski.
Tak.
Jest!
To co, kolejne, nie?
Udało nam się.
Tak, dawaj, dalej, dawaj, szybko.
Wątpili w Maxa.
Przysłowie.
No, dawaj, dawaj. Kaczka?
Nie, Nie.
Dziwaczka?
To tu płynie zawsze coś, nie?
A to może...
Rzeka?
Rzeka.
I...
Płynąć.
Jak mówią, tam też mówią.
Pieniądze.
Tak, tak, tak.
Pieniądze płyną.
I właśnie teraz
Czas płynie.
Czas zarobić cash.
czas.
Jest koniec.
Koniec.
Czas to pieniądz?
Tak.
A, ale dobra, mamy jeden
Mogę teraz ja?
Tak.
punkt, brawo.
Tak.
Kategoria polskie.
Seks.
Tak by było prościej. Natomiast nie. Kategorią jest polskie kino.
Okej.
Start.
Polskie kino.
Mapa.
Jedno słowo, jedno słowo.
Kwiat?
Jaki?
Zielony. <laughs> Brzydki kwiat.
Zwiędły kwiat.
Brzydkie kaczątko.
Kwiat róży. Kwiat róża. Ale ja nie znam takiego filmu.
Mały książę.
Nie, drugie słowo.
Kwiat róży.
Róża kwiatu.
Nie, jedno słowo, jedno słowo. Jakie?
Róża.
Tak, tak.
Tak?
Dobra, dalej. Dobrze, dobrze.
Celebryci.
No.
Jak fajnie stoi, zobacz.
Zlew.
Nie znam nikogo.
Celebrytka, celebrytka, od zlewu.
Magda Gessler!
Nie!
Zlewna.
<laughs> Magda Gessler.
O kurczę.
Nie znam żadnej celebrytki.
3.
Zalewska.
Stop.
Zlewska.
Stop.
Perfekcyjna pani domu.
A jak ona się nazywa?
Małgorzata Rozenek-Majdan.
O, dlaczego od
A, to mogła...
No.
zlewu?
No, że wiesz, że perfekcyjna
Teraz Kamil.
To nie zagrywałabym się.
pani domu że sprząta, wiecie, o co chodzi.
Dobra, 1-1.
Ile punktów w życiu zdobyłem w tej grze?
0.
Ej, ale ja zdobyłam jeden, jestem z siebie dumna.
No.
No, nie, to była
Jezu.
No.
wspólna praca.
Nie mam pojęcia, co to w ogóle jest za hasło, ale okej.
A jak jest?
Polskie kino.
Oh my god.
Wygramy to, dziewczyny, wygramy.
Wiesz?
Szatan z siódmej klasy. Diabeł?
Pogoda, zła i aniołek, czyli jak zmarła osoba idzie tam na niebo, tam ogień wszędzie, nie?
Diabeł? Diabeł?
Jak to miejsce się nazywa?
Piekło. Piekło?
Koniec.
Koniec, koniec, koniec. Co jestem mierzenie czas.
Co to było?
Stary, nie wiem. Popiół i diabeł. Diament.
Czemu diamentu nie narysowałeś?
Przeczytałem diabeł.
Kategoria programy TVN, 4 słowa.
To jest łatwe, oni mają łatwiej.
Okej. 40 kontra 20.
Rolnik szuka żony. Ślub od pierwszego wejrzenia!
Dalej, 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 dalej!
No dawaj, dawaj!
Nie, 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 ona pokazała, zobacz, i zgarnęła litery po
Co?
Dobra, dobra.
prostu.
No nie, dawaj, dawaj, dalej, dawaj, dawaj.
Nie!
Programy TVN.
Ona
Cicho!
Dlaczego znowu
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Cicho!
programy?
Programy TVN.
Ile słów? Miłość od...
True love!
Tak!
Dalej, dalej, dalej!
Dawaj, dawaj, dawaj!
3-1.
Przysłowie.
15 sekund.
Nie wiem, jak to wygląda.
No, ja nie wiem.
Ale nie o to chodzi.
Biedronka?
Biedronka.
Nie.
Ile?
Koniec.
3-1 jest.
Pszczółka?
3-1. A co to było?
Co to było?
Wilk syty i owca cała.
A, ja Kategoria polskie kino.
A, no to tak. <laughs>
No.
Ile słów?
2.
Dobra.
No narysuj coś.
O!
Dwie osoby, okej, walczą, co oni robią?
Nie, to jest...
Siatka?
Boże, ja wiem, co to jest.
Kurczę.
Grają w coś?
Zajebiście, wygramy to.
Nie, to jest mowa.
Sypią coś? Mowa?
Rozmawiają.
Nie wiem, rozmowa w konfesjonale?
To Roman jakiś?
To jest... No...
Romana.
Kapelusz.
W kapeluszach rozmawiają. Czyli stare kino jakieś.
Ja cię kręcę.
Mhm.
Rycerze?
<laughs>
Nie, ja nie wiem, jak to pogadać dalej.
Nie wiem.
To jest polskie kino?
Tak, no.
Nie mam pojęcia w ogóle, co to jest.
52.
I co, to duel może?
Co?
Stoją sobie.
No i...
Strzelają jeden w jednego?
Rozmawiałem.
Nie.
To...
Rozmowy w toku.
Nie, to nie było.
Koniec.
Jak miałem pokazać sami swoi?
Dobra, Dzizia?
Kurczę, stary, no ciężkie hasło wybrałeś.
Stoisz przy
No.
No, strasznie.
tym i Pawlak z gargłem się ten, kłócą.
Lecimy z tym koksem?
Tak, dawaj,
Tak.
3-1.
maleńka.
Polskie kino, okej.
3, 2,
Ile słów?
Trzy.
1, start.
Już polskie kino powiedziała.
Ile słów?
Trzy.
Mężczyzna. W trójkącie. Płaczący mężczyzna.
Polskie kino, trzy słowa.
Płacz.
Facet?
Facet, no.
Faceci nie płaczą! Mężczyźni nie płaczą!
Facet nie płacze.
But good, ale inne słowo pierwsze.
Mężczyźni nie płaczą.
Mężczyźni, chłopcy nie płaczą! Chłopaki nie płaczą!
Tak, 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 tak.
Chłopaki nie płaczą!
Ja...
Przysłowie.
Ile słów?
Sześć.
Oczy. Czy te oczy mogą kłamać?
No
Sześć słów.
Koniec.
niestety, koniec czasu.
Jak cię widzą, tak cię piszą i chciałam po prostu...
O.
Aha.
Ale styl mamy 4-1.
Boże, co ja mam za zespół?
Chłopaki nie płaczą, ale my chyba będziemy.
Nie było widać, że to jest płacz?
Przysłowia.
O Boże.
Przysłowie.
4 słowa.
Nie ma...
Dobra, zaczynamy.
Człowiek cieszący się.
Człowiek.
Dwóch człowieków.
Na desce.
Siedzenie.
Czekaj.
Udo.
Nie ma pokazywania.
No!
No, nogi.
Noga. Twarde nogi?
Różnica wieku? Starszy i młodszy?
Twarde nogi?
<laughs> Max się zaraz będzie.
Max się ma dosyć.
Kłamstwo ma krótkie nogi.
O Boże.
<laughs>
A jak narysować kłamstwo?
No właśnie.
To są takie hasła, których nie da się odgadnąć.
Kategoria celebryci.
Bez szans.
O.
Oliwia? Jakaś piosenkarka.
O, co ona ma jaja?
Transwestytka.
Transwestyta.
Celebryta konkretnie.
Michał Szpak.
Ja wiem już kto.
Tak.
Wiedziałem, że Michał Szpak i narysować.
O, to bym zgadł akurat.
<laughs> Jednooki, słonie, kosmici,
Polskie kino, jedno słowo.
Świnki.
świnia, morska świnia, świnka morska,
To <laughs> jest pies?
Tak i
Pies. Pies i kot.
Reksiu.
Stop.
Koniec.
psy.
Psy.
A, że psy, no
A.
No. To trzeba było pokazać.
dobry film. To trzeba było Lindę pokazać.
A zagramy jeszcze rundę? Podoba mi się to. Nienawidzę tej gry.
Dobra, to jest przysłowie.
<laughs>
O Boże.
Przysłowie.
6.
<laughs>
Yeah. Kwadrat. Stół.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Stół z powyłamywanymi nogami?
To jakieś penisy?
Ej.
A nożyczki?
Ciąć?
Nożyczki w stół.
Ciąć? Uderz w stół, nożyce się odezwą. Dawaj dalej, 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 dalej.
Dobrze. Skąd ty znasz to przysłowie?
Jestem mądry.
Dawaj, dawaj, Mati.
Celebryta.
Top? Joanna Krupa.
Edyta.
Edyta Zając.
<laughs> Już nie pamiętam.
Może? <laughs> Zapomniałem, czy to ona była.
<laughs>
Joanna Krupa, modelka.
Chyba tak, czekaj.
Stop, stop.
Stop.
Po czasie.
Czy upewnię się, bo
No, po czasie.
No daj.
On nie wie, kogo rysował?
No.
Joanna Krupa.
Tak.
No i co?
Dobrze. A skąd wiedziałeś? Napisałem top, dlatego.
Top model, już wiedziałem, że Joanna Krupa.
Kategoria programy TVN
Ile są?
O Boże, znowu programy?
2.
Kuchenne rewolucje.
Hotel Paradise, Top
Nie.
To model?
Model, Azja Express.
Jazda konno?
Bajzel.
Nie. Mam talent!
Mam talent.
Tak!
Celebryci!
Proszę myślałem.
Celebryci!
Celebryci.
Tutaj! Tutaj! Ona!
Małgorzata Rozenek, Foremniak, Agnieszka Chylińska! Tak!
Właśnie to jest jakby...
No, szybciej, szybciej, szybciej!
Polskie kino!
No!
Przeciwieństwo do True Love.
Ej, nie możesz mówić.
Dobra.
Fake love!
A co to jest?
Koło!
Koniec czasu, to jest właśnie.
Sex story.
Planeta Cindy.
Dobra, one zawsze mają te programy.
No.
No niestety przegraliśmy, chociaż byliśmy lepsi, czyli tak jak zawsze.
Tak.
Kara jest, musimy to spróbować.
Coś takiego obrzydliwego.
Obrzydliwe. Obrzydliwe.
3,
Nie
Oh my God.
4,
wygląda to zbyt apetycznie.
Więc wy też musicie.
3, 4.
No.
Dawaj, na 3, 4.
Z soczkiem.
Ty już jesz?
Popijcie jeszcze, nie?
W sumie smakuje jak tuńczyk.
Ale...
A to dobre. I to smakuje.
Dobra.
<laughs> Co to jest? Ej, nie,
Ej!
O fuck!
Ej,
O fuck.
ja się zgadzam.
No.
taka kara to jak nagroda.
Prosimy o tabasco.
No.
A to wygląda bardzo źle.
To pamiętajcie, zostawcie w razie czego łapki w górę, na górze więcej
Dokończ, Kamil, bo widzę, że coś tam ci jeszcze zostało.
Ja się nie podzielę już.
informacji i subskrybujcie.
Ale ty podjedz do końca.
No zjem do końca, oczywiście.
Ej, dobre to było, mi to smakuje.
A daj to pomachać.
Ej, dobre, nie?
Pachnie brzydko, ale bardzo smaczne, wiesz?
Ja lubię owoce morza.
Powąchaj.
O, shit. No, pachnie fatalnie.
Ile to miała białka?
Uj, oj.
<laughs>